Cześć, Piotr Gmerek, HDTVPolska. Jesteśmy na targach IFA w Berlinie, 2016 rok, kolejny rok, kolejne targi. Dzisiaj drugi dzień dla dziennikarzy, dzień konferencyjny. Mamy dużo konferencji za sobą i w końcu trafiliśmy na stoisko Panasonica. Nowe produkty, o których jeszcze powiemy na innych filmach, ale pewnie dziwicie się, czemu stoję akurat w tym miejscu, ponieważ zawsze opisujemy telewizory, Blu-raye, kamery. Słuchajcie, okazuje się, że tutaj też jest telewizor, też jest telewizor. Pewnie się zdziwicie. Mam tutaj pomocnika, który zaraz odpali ten telewizor, to poproszę w takim razie. I zobaczcie, <gasps> zobaczcie, co się stało. Coś niesamowitego, słuchajcie. To jest najzwyczajniejszy w świecie telewizor i zwróćcie uwagę, co tutaj się dzieje. To jest normalnie szafka. Ten telewizor jest w ogóle grubości, znaczy to jest szyba, tak? To jest najzwyklejsza w świecie szyba, grubości kilku milimetrów i mamy tutaj normalny ekran telewizyjny. Powiem wam, że chciałem tam zajrzeć do środka i zobaczyć jak w ogóle jak to działa, tak? Na jakiej zasadzie jest sygnał doprowadzany. Nie mogę, ale nie dziwię się, dlatego że tam jest pewnie jakaś mega opatentowana konstrukcja. Coś takiego prawdopodobnie zobaczymy już w najbliższych latach. Myślę, że gdzieś 2018-2019 rok takie rzeczy będą mogły być w naszych domach. No powiem wam, że wkładanie telewizora i umieszczenie telewizora w szafie, tak, bo to jest normalna szafa, po prostu coś niesamowitego, a w tym momencie telewizor został wyłączony, widzimy jakieś dzieła sztuki z tyłu, niesamowite. Z tego, co się dowiedziałem, to mamy tu z OLEDem do czynienia, tak, więc tutaj no technologia OLED znowu pokazuje pazur. Zobaczcie, telewizory są bardzo smukłe i to już robiło wrażenie, ale to jest dopiero początek, dlatego że giętkość to też już widzieliśmy, gdzie ten OLED się może składać, a tu proszę, kolejne zaskoczenie, czyli mamy telewizor w formie normalnie przesuwanej szafy. Niesamowite. Tam dalej jeszcze, słuchajcie, też widziałem na przykład w lodówce ekran właśnie w ten sposób wykonany, więc też to wygląda wow. Nie mam pytań, tu Panasonic naprawdę nas zaskoczył. Jeżeli będziecie na IFA w najbliższych dniach, musicie koniecznie zobaczyć ten patent. No dobrze, ja wam bardzo dziękuję w takim razie, zapraszam na portal. Tam też będziemy opisywać pozostałe produkty firmy Panasonic i na fanpage. Trzymajcie się, cześć!